Dobry wieczór. Zobaczcie, nie było mnie prawie tydzień w warzywniku i już troszkę ogarnęłam, ale powiem Wam, że to, co się dzieje przez tydzień, jak nas nie ma w tych naszych skarbnicach warzyw, to jest jakaś dziwna sytuacja. Dla mnie na pewno, bo jest to pierwszy rok, jak już wiecie, kiedy mam jakiekolwiek warzywka u siebie. I zobaczcie, bób szaleje, niedługo będzie do zbioru. Buraczki liściowe, <laughs> lekko przerośnięte. Tutaj udało mi się wysiać ponownie koperek, gdyż cały wcześniej wyrwałam, posiekałam, zamroziłam, zużyłam świeży. Tutaj moje czosneczki. Niestety podczas mojej nieobecności pchełki się dorwały do rukoli i zobaczcie, jak ona wygląda. Cała. Macie jakiś sposób na rukolę, dajcie znać. Tutaj moje sałaty, które zarosła rukola i <laughs> szczypiorek, buraczki. Buraczki dzisiaj wyrwałam też część i zrobiłam pyszną zupę botwinkową. Tutaj były sałaty, które przerosły, po prostu już były takie półmetrowe z kwiatostanami. Papryki rosną całkiem nieźle, chociaż była wichura i kilka z nich ucierpiało. Także no niestety. Pięknie wyrósł majeranek. Zobaczcie, jak pięknie rośnie. Tutaj moje cebulki. Nie wyrastały, nie wyrastały. Jak w końcu wyrosły, to dzieje się z nimi coś, oj, coś dziwnego, bo są maleńkie po prostu. Sporo marchewek wyrwałam. Tutaj zobaczcie w różku, jakie piękne marchewki. Są już naprawdę duże, <laughs> piękne. Niestety pchełki postanowiły, że pójdą dalej i nie poprzestaną na rukoli, więc zobaczcie, jak wyglądają rzodkiewki. Ja nie wiem, te pchełki to jest w ogóle jakaś masakra zupełna. Tutaj mam, zobaczcie, pietruszkę. Pięknie rośnie pietruszka, szczypiorek, ogromne cykorie. Zobaczcie, piękne, ogromne cykorie czerwone. Cieszę się z nich po prostu bardzo. Tutaj mój piękny seler. Patrzcie, jak pięknie rośnie seler. Jestem zachwycona selerem. Jest go niedużo, bo tylko kilka sztuk, ale czad. Tutaj zobaczcie, rosną, co rośnie? O rany koguta, arbuzy. I chciałam Wam pokazać, tylko musiałam przejść z drugiej strony. Arbuzik tutaj jest. O, może mi się tak uda wejść i pokazać Wam tutaj. O, arbuz jest.
Cudnie. Nie wiem, czy są jeszcze <laughs> jakieś, bo nie miałam czasu nawet ich przejrzeć. Truskawki. Mam wrażenie, że moje truskawki już zakończyły owocowanie na ten rok. Już po prostu ich nie ma, ale za to próbują się rozrosnąć jak szalone. Wszędzie są takie odnóżki, jakby próbują się ukorzenić absolutnie wszędzie. Tutaj są truskawkomaliny, które wsadzałam kiedyś. Nie wiem, czy pamiętacie. Zakwitły, także będą chyba owocki, nie? Mam nadzieję. Widzę, że mrówki już się do nich przyzwyczajają. Ajajaj. Cóż Wam mogę jeszcze pokazać? Sałaty. Te też już będą raczej do wyrzucenia, bo niestety spaliło je słońce i o rany, akurat jestem w trakcie podlewania, zaraz Wam opowiem o tej części. Dlatego tak <laughs> będzie trochę kapało. Będą do wyrzucenia sałaty, bo niestety już spaliło je słońce i już są takie nieładne. Tutaj wycięłam rukolę, bo to samo, pchełki zaatakowały ją na maksa po prostu. Tutaj rośnie koper. Koper ogrodowy do ogóreczków. <laughs> Haha. Powiem Wam, że pachnie bosko. Tu oczywiście cykoria jeszcze, szczypiorek, sałata lodowa, absolutnie piękna. Zobaczcie, jakie piękne główki się zawiązują, są ogromne. Tutaj szpinak, którego też już się muszę pozbyć. Powiedzcie mi, czy to jest przypadek, czy to jest jakiś rodzaj sałaty, bo jeszcze tego nie zdążyłam sprawdzić w internecie, więc mam nadzieję, że to rodzaj sałaty. Tutaj zobaczcie, pięknie rośnie czerwona sałata, bo wysiewałam miks. A tutaj, jeśli pamiętacie film z wigwamu groszkowego, no to właśnie groszek pachnący. Przesadziłam chyba trochę z ilością ziarenek, także cóż mogę powiedzieć. <laughs> Tam nie pójdę, gdyż jak widzicie działa spryskiwacz, ale opowiem Wam, że tutaj rosną ogóreczki, jak już wiecie, i zobaczcie, nawet z tej odległości widać, że one już zaczynają wychodzić, są sobie, natomiast tutaj te <laughs> całkiem spore roślinki to są słoneczniki. Są to słoneczniki ozdobne i takie zwykłe jadalne. Tam w tle jest cukinia i dynie. Cukinia jest absolutnie piękna, powiem Wam. Jest jedna <laughs> ogromna, taka reszta jest mniejszych, bo tam ta jako pierwsza była. Może mi się uda tak szybko tam podejść i Wam pokazać. Idę, idę. O, może się uda i mnie nie obleje to wszystko. Chyba się nie uda. Zobaczcie, jaka piękna cukinia. Jest ogromna. O rany, uciekam. Ale zimna ta woda, rany koguta. <laughs> Tutaj, jak już jesteśmy przy płocie, to zobaczcie, tutaj już sobie wypieliłam część i robię takie drewniane obrzeże, ale w międzyczasie stwierdziłam, że wyjmę to obrzeże, nie dlatego, że to drewniane i zgnije i tak dalej, tylko dlatego, że nie chcę mieć tutaj linii prostej. Zrobię bardziej tak fantazyjnie, słuchajcie, a zobaczcie, ile jest pielenia.
Mówiłam chłopakom, że <laughs> jak siali trawę, żeby pod płotem nie siali, ale chyba nie dotarło do nich, słuchajcie. <laughs> Tutaj też są słoneczniczki, a niedługo będą kwitły malwy. Zobaczcie, jakie piękne. Jest ich całkiem sporo, także będą kwitły. W tym całym buszu można je wyszukać. Także są malwy, a ja Wam chciałam pokazać jeszcze jedną z ważniejszych rzeczy u nas w warzywniczku, czyli pomidory. Zobaczcie, jakie są piękne pomidory. <laughs> Jestem z nich mega dumna, ale powiem Wam, że dzisiaj jak tutaj przyszłam, to lekko wpadłam w panikę, dlatego że <laughs> niektóre pomidory są takimi pomidorami, nazwijmy to, jak ja sobie wyobrażałam pomidory, czyli to duże krzaczki, czyli na przykład ten, to jest pomidor karłowy, okej, ten jeszcze w miarę, ale powiem Wam, że niektóre pomidory są po prostu przeogromne, tak jak ten, on ma już ponad metr, nie no metr może ma. Także panika jest dlatego, że tak jak na przykład ten pomidor, są naprawdę, o kurka wodna, wysokie, duże i dzisiaj się zaczynam zastanawiać, czy nie posadziłam ich zbyt gęsto, muszę je przerzedzić. I jak zaczynam je pielić też, to zobaczcie, tego już przewiązałam, ale na przykład, nie wiem, czy mi się uda Wam pokazać to, ale mam nadzieję, to jest jeden krzak. Tu, ten cały to jest jeden krzak, jest potężny i powiem Wam, że jak go widzę, to nawet boję się do niego zabierać, żeby go nie połamać. No nie wiem, brakuje mi doświadczenia, ale mam nadzieję, że ten rok mnie nauczy wielu rzeczy. Zobaczcie, jak pięknie rosną, są mega zielone, mega piękne. Mają już kwiatuszki, niektóre mają oczywiście już pomidorki, tak jak na przykład tutaj ten. To jest Betalux, pomidor karłowy, ale czekajcie, co tutaj się dzieje, bo nie widziałam. Aj, pękł na górze, ciekawe dlaczego. Czy ja go powinnam urwać, jak myślicie? To jest, jeśli to jest pleśń, to powinnam się go chyba pozbyć i ja się go chyba pozbędę. Za chwilę go obetnę, ale zobaczcie na przykład tutaj, to też jest Betalux i tutaj już jest pomarańczowy, piękny pomidorek. <laughs> Tutaj są już inne pomidory, nie, nazwę wkleję w różku, bo nie pamiętam w tej chwili. I tutaj też Betalux i też pierwsze pomidory już robią się lekko pomarańczowe. Także jest ich już troszkę. Sporo jest kwiatków na pomidorach. Także są super. A tutaj są jeszcze maskotki. Zobaczcie, maskotki są absolutnie obsypane kwiatami, mini pomidorkami, także będzie ich całkiem sporo. Mam dwie maskotki, tu jest jedna, a tutaj z tyłu rośnie druga maskotka. Też jest przeogromna. Tym bardziej, że jak znajdę zdjęcia z zeszłego roku, jak miałam w donicach na balkonie maskotki, to one były takie liche, takie masakryczne, że bardzo się do nich zraziłam i wysiałam tylko dwie te maskotki. I widzę, że jednak jak mają inne warunki i się o nie trochę inaczej dba i ma się już troszkę większą wiedzę, to dają z siebie <laughs> zdecydowanie więcej. Także tutaj pomidorki. Zobaczcie, jakie piękne. Jeszcze raz Wam pokażę wszystko. O! Pyk. A i <laughs> pewnie Wy nie robicie takich głupich rzeczy jak ja, ale nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Nie miałam gdzie ich wsadzić, stwierdziłam, że spoko, będzie dobrze. Posadziłam w pomidorach poziomki. Słuchajcie, rozrastają się jak szalone. Zupełnie jak truskawki. To wszystko to są pędy poziomek. Muszę je poprzycinać, zrobić tu porządek, bo zaraz pomidory nie będą miały gdzie rosnąć. Tam w różku rosną sobie papryki, bo nie mam ich gdzie po prostu postawić, a one są jeszcze dosyć małe. Muszę je przesadzić w większe doniczki. No ale cóż, no rosną sobie. Na szczęście nie wdają się żadne choroby grzybowe. Wcześniej je obsikiwałam, <laughs> opryskiwałam takim preparatem naturalnym przeciw chorobom grzybowym, a przed wyjazdem podlałam wszystkie pomidory i papryki roztworem z drożdży, czyli jedna kostka drożdży 100-gramowa, takich zwykłych piekarniczych, na 10 litrów wody. Ja akurat zrobiłam na 14 litrów wody, bo akurat tyle było w konewce, a jak widzicie, tych krzaków jest tutaj całkiem sporo i tym podlałam przed wyjazdem wszystkie pomidory i papryki. I muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę super, bo one na co dzień są zasłonięte, nie pali ich słońce, mają warunki świetne według mnie jako amatora, <laughs> amatorki, bo zobaczcie, nie wiem, czy widzieliście filmiki poprzednie, ale z trzech stron, czyli raz, dwa, trzy, trzy strony plus dach, wszystko jest ofoliowane. Tam się akurat rozkleiło, ale na co dzień jest to zaklejone, muszę to skleić jeszcze raz. Jest folia, natomiast tutaj z tej strony zewnętrznej, to jest strona południowa, mają takie kurtyny. Może uda mi się jakoś Wam pokazać tą kurtynę. Jeszcze jej nie dokończyłam, dlatego nie było filmiku, ale o, trochę za daleko. Może się uda. Pokażę Wam. Wchodzę na drabinę. Pyk. I tą kurtynę zrobiłam na takiej zasadzie, że o, pyk, zdejmuję sobie, rozwijam. To jest taka włóknina wiosenna. Oj, oj, sorka. <laughs> Wiecie, jak to jest, jak się jedną ręką trzyma deskę z włókniną, a schodzi się po drabinie, jeszcze się drugą ręką trzyma, nie się, tylko trzyma się telefon. O, ja sobie ją tutaj rozwijam i tutaj ta włóknina sobie na tym stelażu wisi. Przystawiam to, <laughs> tam mam wiaderko z piaskiem, czasem drabiną, czasem po prostu biorę te duże papryki w tych ciężkich donicach i też je przystawiam żeby ta włóknina się nie porwała, jak jest większy wiatr. Także one nie dość, że mają zasłonięte to ostre słońce, to dodatkowo mają przewiew, bo włóknina, wiecie, przepuszcza powietrze, dodatkowo ona nie jest super szczelna. Tutaj jest też przerwa między tymi dwoma, bo tutaj też jest ta włóknina właśnie, czyli ta druga część tak samo jest zasłonięta. Także one mają fajne warunki, bo ani się nie gotują w tej mojej <laughs> niby szklarni, tylko mają fajny przewiew, także być może też dlatego nie mam tych chorób grzybowych, bo pogoda jest naprawdę, powiem Wam, dziwna, przynajmniej tutaj u nas na Pomorzu. Także bardzo mi miło, jeśli dotrwaliście do końca. Oprowadziłam Was po moim warzywniku. Może jutro, jak mi się uda czasowo, wrzucę film z podbojów różanych. Także miło mi. Do zobaczenia. Miłego wieczoru.